Siema. Sobie dzisiaj wam wrzucę taki inny filmik, sobota. Będziemy wieszać na naszej choince, a może właśnie ciekawe, będzie ciekawe. Będziemy wieszać na naszej choince lampki. Teraz jestem na starze starym, zwyżka. Zaraz przełączę wam kamerę. Jedziemy pod choinkę, rozstawiamy zwyżkę, wieszamy lampki, świecimy, wracamy. A już wam przełączam problem, widzicie jak to działa. Tu jest w ogóle tu tylko dwa biegi odkryłem. Do przodu i do tyłu. Bo tu tak działa jak działa. Nie wiem jak to jest rocznik, ale stary, stary. Tu nic nie działa, nawet wycieraczki, jakiś knefel jest. Widzicie, że muszę przygazować to dopiero. Ale sprzęgło działa, hydraulika działa. No i jak mam teraz prowadzić? O, jedną ręką. Tak. Cholera. Chciałbym wam pokazać, ale no nie wyrobię. Wspomagania nie ma, jeszcze powietrza w kole nie mam. Ja pierniczę. Najgorzej skręcać. Szyba zaparowana. Chat widzę. Jeba, no nie dam rady jedną ręką. Ludzie, no czekajcie. Chciałbym wam pokazać, jak się tym jeździ. Nie wiem, mam tak i na siebie. Mamy tu, o, może tak. Jedziemy. Jakiś bieg, wydaje mi się, że to jest trójka. Po tym jak to jedzie. Powietrza nie ma w kole, to jest najgorsze, muszę jechać to dobić. Zaraz wyjdę na zewnątrz, to wam pokażę więcej. Nic nie widzę, nic nie widzę w tą szybę, zaraz to naprawię. Jeden bieg wchodzi, więcej biegów nie znaleźliśmy. No bo na każdym biegu jak było to tam tak gaz, to nie był w stanie jeździć. Czekajcie, bo muszę dobić powietrze. Zostaniemy. Ręczny. Dobra, napompaliśmy powietrza, tego wam nie chciałem.
Wychodzimy.
Dałbym gdzieś kamerę, tu ją dać. No nie, nie, dobra, damy tu. Jedziemy do tyłu, potem wam pokażę wszystko o tym samochodzie, co wiemy. Jak się go zapala. Bo tu się jest ciekawy patent na zapalanie, pyk, trójeczka, albo co, nie wiem co za bieg, trójeczka, nie mam żadnego pojęcia. Powiem też szczerze, że mogę się tu wykazać dużą ignorancją, ale nie wiem co to za model dokładnie stara, 200, 200 coś. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem jaki to jest rocznik. Ten samochód jest wyzłomowany, bo przyjechał tu na złom, ale był na tyle dobrym stanie, że jeszcze używamy go do naszych celów jako zwyżka, bo naprawdę mieć zwyżkę no, w firmie to jest genialne, nie? Coś powiesić, zawiesić, ustawić, przyciąć, zaciąć. To jest dalej. Jak pracuje silnik? No elegancko, nie? Nic nie działa. Działa manometry od ciśnienia zbiornika, tu pokazują prawidłowo. Paliwa nie pokazuje, ciśnienie oleju nie pokazuje, temperatury oleju nie pokazuje, obrotomierz nie działa, nie, ciśnienie oleju pokazuje. Jest, coś tu się podniosło.
Idziemy teraz też na plac. No to może kamerę odwrócimy. Dosyć na jednym biegu. Ja wiem, że go męczę, ale naprawdę każdy inny bieg nam nie wchodził. Silnik jest pod kopułą. No widzicie, obrotomierz. A obrotomierz się podnosi. Ciśnienie oleju jest. I tu jest, gdzieś tu jest, co działało? A, tutaj ciśnienie powietrza w zbiornikach. A przed nami się pojawia choinka tegoroczna. Będziemy na niej wieszać lampki, a na chyba zobaczycie, na samym szczycie jest gwiazda, czyli Mercedesa w tym roku umieściliśmy. Rok temu umieszczaliśmy... No co my to umieszczaliśmy? Umieszczaliśmy, mieliśmy Mikrę zieloną, w tym roku mamy Mercedesa gwiazdę. O kurde, wyrobić, wyrobić. Teraz powietrze mam nabite, to się lepiej kręci. Nie wiem, czy nie ma pomysłu wspomagania, bo to za lekko idzie. Dobra, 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 ludziska. Stop. Zwalniamy z biegu, ręczny. Hamulce działają. Już wam wychodzimy, już wam pokazuję, co to za cudo. Dokładny model to musicie mi powiedzieć. Wyzłomowany Star. Nie, on nie jest wyzłomowany, on jest na tablicach, można na umowie, papier na niego mamy. Można nim jeździć. Co prawda wszystkie UDT, wszystko wypadło. Ale ładna zwyżka, zwyżka jest elegancka dla nas. Czekajcie, bo dzwonią mi. No i co? Zapomniałem, znaczy chciałem wam nagrywać, zapomniałem nagrywania włączyć. Ale to mam duże. Teraz jesteśmy na etapie poziomowania. Poziomowania, raczej podpory mamy wysunięte. Tu mamy takie sterowanie. Tu mamy poziomicę, trzeba ładnie wypoziomować naszą zwyżkę, żeby się nam nic nie stało złego. Dobra, jest tutaj, zobaczycie, jest ładnie poziomeczka. Wszystkie podpory dotykają ziemi. Na czterech. Ten tu mamy przełącznik. To wam też mówiłem, ale nie nagrało się. Tak włączamy pracę zwyżki, tak włączamy pracę podpór, nie? Tak jest neutralnie. Pyk, na zwyżkę. Będę wam to pokażę w kabinie, jak się to przełącza, bo zapomniałem. Wszystko mówiłem, a zapomniałem znowu nagrać. I włazimy. I tu mamy sterowanie naszej zwyżki. Jak to było? No i co, czemu to nie działa? Chcę pracować, trzy po oleju. Zastanę. I co teraz?
Idzie powoli, idzie. Według mnie powolutku. No olej na pewno jest, bo my dolewamy, tam mamy, tam, o, nie wiem jak to pokazać, ale tam jest takie, jest wlew, tu mamy bańki z olejem. Więcej gazu, ale tu nie ma akurat regulacji gazu, nie ma już tej. To jest taki wolny obrotach se pyka, ona się potem jak się rozgrzeje, to już napieprza. A tu mamy naszą choinkę z Mercedesem na środku i musimy dzisiaj powiesić tego, ale w każdym wypadku Star, Zwyżka mamy trzy przełączniki do sterowania, do wysięgnik ramienia, ramię, wysięgnik i na obrót. Strasznie to idzie dzisiaj powoli. Gazu jej brakuje, no ale tam nie ma regulacji w tym, nie znaleźliśmy takiej stałej, że można na przykład nacisnąć, czy pociągnąć za wajchę i ona więcej gazu dostaje. Nie, nie było to tam do gaszenia. Nie, nie było. No ale może być. Przynajmniej nie zadusimy go tak. A zadławimy. 18-metrówka oznaczenia, jak można stwierdzić. Jakieś znamie. Co to za tabliczka? A nie wiem. No, czekajcie. Dobra, Czesio nas dzielny bohater wchodzi, a my go dźwigamy. Teraz powinno być... Czekaj, no ja, tylko że to widzisz, nie reaguje. Pompuje olej, bo słychać, że pompuje. To jest na opak oznaczenie. Dobra, idzie. Musiało dopompować widocznie do tych siłowników. To co, zaczynasz od góry? Ja tam nie widzę tamtego końca, musisz mi dobrze mówić, że tam już tak jest, stoimy. Ale to... Czekaj, bo siada mi. Czuję jakie te tąpnięcia. Tak, obrócimy, czy obrót działa? Czuję po rękach, że pompuje, idzie olej, tylko widzę, że musi zaskoczyć. Tam jest nasz dzielny bohater Czesio. Ej, ale kapie mi po ręce. Przydałby się ktoś, kto by gaz nacisnął. Dobra, my sobie to popracujemy sami, bo potrzebuję dwóch rąk. Wolności. Tak się prezentuje po rozłożeniu. Tak, tak z boku podejdziemy wam. Przynajmniej naszą choinkę zobaczycie tegoroczną.
Można by jeszcze tam z rząd choinki zrobić, ale... Czekajcie, czekajcie, idziemy od strony drogi. No tak to będzie wyglądało. Pyk, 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 pyk. I na końcu na samej górze Mercedes. No, a tu jest nasz stary. Dobra, ja wracam do operowania. Samo się nie zrobi. Dobra, włączymy sobie nagrywanie. Kończymy trzeci pas. Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. Ach, dobre je. Nie wiem, czy takie świecące się linie. Spuszczamy. Dobra. No ale jak zaświecimy, to będziemy mogli to wtedy spokojnie poukładać. A znalazłem rocznik. Tabliczka 76. rocznik, ta zwyżka jest. Ja pierdzielę. Dobra, spuszczamy Czesia, czyli tak, pierwszego musimy ładnie obrócić. Nie w tą stronę. I o, tak troszeczkę i będziemy opuszczać. Dobrze, opuszcza się. No wiecie, trzy wajchy. Będziemy w dół, musimy tak dosyć opuścić, żeby nie pozrywać tych, nie wiem, przewodów, lampek, LEDowych pasów. Nie wiem, jak to się nazywa. I znowu damy trochę tutaj. I znowu. I na dół. No, jak na każdej choince gwiazda musi być. My tym razem mamy Mercedesa A-klasy. A-klasę. Różowy czy fioletowy. Dobra, teraz zapalimy, zobaczymy, jak to świeci i tu trzeba, musimy światło zgasić, nie? Nie wiem, jak to zrobić, ale... No, ale tu najważniejszym tematem w sumie filmu to jest... W sumie nie wiem, może choinka, może zwyżka, może Czesio. Dobra, wyłączam, widzimy się za chwilę znowu. Dobra, ludziska, włączyłem, nagrywanie włączyłem. Dobra, to teraz tak. Zwyżka złożona. Otwieramy naszą magiczną skrzyneczkę. Przełączamy magiczny dzyndzelek na pracy podpór i chowamy podpory. Nie, tak. Ja, idzie jedna, idzie druga.
Mamy 4 wajchy do każdej podpory. Że teraz idzie tamta, a tamta. To też nie wam pokazywałem, to pokazywałem poziomica. A tu ciśnienie robocze. Ja się podniosło mocno. Dobra, schowany, schowany, teraz ta tylna. Tak, tak. Się chowa. Tamta na końcu, musicie widzieć. Dobra. To wam pokażę, gdzie jest przystawka mocy, gdzie się włącza. Dobra. Damy na neutralny. To się to ja spierdalam. Dobra, idziemy odstawić stara. O, powietrze napompane. Wsiadamy. I teraz tak. To wam pokazywałem, ale nie nagrało się. Tutaj mamy ta wajcha, to przystawki mocy, czyli sprzęgło. I do góry, czy ją wyłączamy. Przystawka mocy nie pracuje. Dzisiaj nie mamy, to co? No to jedziemy. Jakiś bieg, ten co wchodzi. Ręczny spuszczamy. I rura. Ja. Rura. No przyda mi się jakiś bieg, ale... Widzicie coś? Weszło. Ale to no, to była weszła wyższy bieg, ale to nie na tą prędkość, bo to muli. A to jak bagno się u nas zrobiło. O, pani fotograf. Więc pomęczymy go na tym biegu. Nie wiem, bijemy mu, no ale to za wolno sprzęgło chodzi. No teraz nie weszło w ogóle. Sprzęgło też chodzi ciężko, już to na... Nie, to za duże ryzyko. To sprzęgło też się tak ciężko wbija. I praktycznie nie odbija. No. Teraz znowu nie chcę żaden bieg wbić. To i co, zepsuło się. Tak jest wsteczny. No i sprzęgło siadło. O! Stoimy.
Tak, wsteczny nic. Sprzęgło dobijemy mocniej. No ale to były... No. No i siadło. Siadło. Chyba bez naszego mechanika się nic nie zrobi. Ciśnienie olej rośnie, ale... No to niedobrze, ludziska. Co to? Dobra, zgasimy go, damy sobie jeszcze, spróbujemy go jeszcze raz. Tu się chyba tylko go nam gasi. A, słuchajcie, chodzą biegi. Dobra, zapaliłbym go z wami, czekajcie, ja wam pokażę, w jaki sposób, tylko muszę wstać. Kurwa, ja pierniczę. Mogę wam pokazać, że to zapalić, jak ja potrzebuję dwóch rąk do tego. To mamy taki patencik za fotelem. No dobra, żeby zapalić, to musimy go... O, patrzcie. Naciskamy tutaj taki knefelek, stykają się te styki tutaj, o te. I ona ładnie zapala. I teraz ja znowu muszę przejść. Będziemy ubrania wyjściowe. Bardziej. Nie, cały się muszę zawsze, kurde, ubrudzić. Ostatnia próba, jak nie, to jedziemy. To powietrze jest. Nie, no tu się nawala widać to sprzęgło. Albo hamulce trzymają. Nie, chyba nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie, ludziska. Ta zmiana biegu spowodowała, że coś zepsuł. No co ja mam? No nie pokażę wam, no nic, zgasimy. I dzwonimy po naszego mechanika. Twoja pomoc jest kurwa zawsze nieoceniona. A? A? No tak, to wiesz, to mechanik podchodzi, to nic nie zrobi, wbije bieg i działa, nie?
A co ty robisz?
Nagrywa się.
Aha,
Nagrywa się, ponagrywałem o tym starze. Tak, jak było tu te przechodzenie przez ten silnik, to...
Ja nie wiem. To testujemy, nie? No i działa. Te mechanicy. Już nie przełączam więcej tych biegów. No nic nie przyszedł. Przyszedł Jacek, włączył bieg, działa. Ja poddaję się, nie? Jedziemy na miejsce docelowe. Jeszcze tu wycofamy gdzieś. No bo tego gaza. Jedną ręką trzeba. Wyhamujemy. Wsteczny. Idzie. Idzie tam, patrzycie. Nie wiem, czy widzicie, gdzie jedziemy, ale jedziemy. Ja muszę patrzeć, wy sobie patrzcie tu. O. Jezu, mi ręka zaraz mi odpadnie. Ale dobrze, że tu jest pomaganie, to daleko idzie. Dobra, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy. Stop. Bieg luz. Ręczny. Zaciągamy i gasimy. Wajcha mądra. Co to jest? Nie wiem. Dobra, star jest, choinka jest, światła są. Nara ludziska, nara.